Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z Gothica, gdzie ostatnio pobiliśmy tego... Jak on miał? Nerasa! Yy, bo chciał nas zabić, ponieważ o, byliśmy tymi, którzy chcieli zabrać mu kamień ogniskujący, on miał jakieś zwidzenia, przewidzenia i tralala, bum, cyk, cyk. W dupę, tralala, haha! I cyk. Pozbieramy teraz wszystko, co zostawiliśmy poprzednio. Wybijamy teraz te wszystkie y, gadziny i, i inne zwierzęta, y, które zostawiliśmy po drodze. Pewnie tutaj mnóstwo rzeczy zostaje po drodze jeszcze za sobą. Pójdźmy oddać zadanie. Y, co tam u was y, oglądających właśnie, bo nie wiem, kto ogląda, nie wiem, czy ktoś w ogóle to ogląda, a ja nagrywam to dla siebie, haha. Mam dzisiaj kiepawy humor, ale staram się, żeby nie było go jakoś tak widać. Fajnie, że to teraz powiedziałem, teraz każdy będzie wysłuchiwał, kiedy mam słaby humor. No, yy, nieważne, yy, tego nie było, nie słyszeliście. Yy, Safari, no kurwa, chodź tu. No, idziemy dalej. Tyryryry. Pum, cyk, cyk, pum, cyk, cyk. Idziemy dalej przed siebie. Jumping. Kolejny jumping. Tam były ścierwojady, to pamiętam, że pozabijaliśmy. Chyba gra nie wczyta ciał. Głupia mucha. Mi przeszkadza. Nie wiem, czy złapałem. O, złapałem. Aha, ja jestem taki chwytak. No, nie, nie przydało ciał ścierwojadów, no ale to może i dobrze. Byłby problem najwyżej z nimi potem, nie? Dobra, jump. Kolejny. Idziemy oddać temu kol... E, kalor... Co, co? Kal, kal, kol Karol, tak? Kol Kalon? Iberionowi. No to ja mam jakieś widy. Nie, raczej prze, prze, przebłyski? Nie wiem, jak to nazwać, dobra. Um... Dobra, widzimy bestie, które trzeba wyeliminować, bo inaczej cały świat Gothica jest w niebezpieczeństwie. Jaszczurze, ty. Na dwa strzały, no, na dwa strzały schodziły chyba. Tak czy siak. Dobra. No, tylko jeden? Co? Jeden ścierwojad? Gin. Jeśli chociaż mięso będzie. Oj, safari się zrespił. Chyba, że go nie zabrałem. Chodź tu, krwiopijco! Nie ma. Daj skrzydła. To sprzedamy, będzie dużo rudy. Co, po jednym się respią? Nawet nie, nie... Co? No dobra, jeszcze jakiś exp. Ile mi brakuje do następnego? No, dwieście coś. sto coś.
Daj mięso. Już się tam zrespiło? Sprawdźmy. Oprócz tych kości, to nic. <clears throat> Dobra, lecimy. Może te węże błotne pozabijamy tam dalej na bagnach, co? Ale pamiętam, że były. Hmm. To się jeszcze bardziej do tyłu to rozciąga przecież. Hmm. No nie wiem. Albo Lester ma coś do powiedzenia może? Tak właśnie. Padałoby wrócić do niego, to się zapytać o coś. Kolejny jump. Lester! Dobra, nie masz nic mi do powiedzenia.
Niech
Na razie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra, lecimy.
Myślałem, że...
Tym, dym, dyryrym, dym, albo nie. <laughs> Bo to chyba jest owinięte prawami autorskimi. A YouTube bardzo ostatnio nawala tymi prawami, temu copyright, copy claim rightami na lewo i prawo. Szczególnie ostatnio jak użyłem A C D C w tym, w, w filmie, znaczy w live'ie, to mi od razu live'a usunęło.
Znalazłem kamień.
Świetnie. Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś kamień Korkalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
Okej.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
Okej. Jaki amulet? Nie, to będzie tu. O! To się przyda. Znaczy, ten jest bezwartościowy, więc... Znaczy, to mi tylko pozwala wejść e, tego. Do górnej części miasta ten amulecik, więc... Miasta! Już z dwójką mi się myli. E, do górnej części obozu starego, więc... Dobra, zrobimy tego w końcu jumpa, to może zapiszę.
Dobra. I cyk! Jeden jump. I zaraz zrobię drugi stąd.
Wierzyć we wszystko.
No i luj, ten jump nie wyszedł. Dobra, ale lecimy dalej.
Ludzie zawsze gadają.
Do Cor Kaloma. Czyli tam do góry. Tam ukradliśmy wtedy ten. Tylko on mnie raz zepchnął z tej drabiny. Trzeba pamiętać. No, prawie znowu mnie zepchnął. Co za luj. Dobra, lecimy do Cor Kaloma. <clears throat>
Tak.
Czego chcesz?
Gówna psiego.
Przysyła mnie Y'Berion. Mam kamień ogniskujący.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu. Gdybym tylko miał dość wydzieliny. Niech to piekło pochłonie.
To nam każe iść pewnie do starej kopalni.
Wydzieliny?
Tak, jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym. Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
Tak, wiem.
Tak.
To świetnie.
Y'Berion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Czyżby? Tak powiedział? No tak, pięćdziesiąt bryłek rudy chyba wystarczy.
Mów dalej.
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak. Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. I wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia. Nie wypełniasz tego zadania dla mnie. To polecenie samego śniącego.
To niemożliwe.
Milcz, głupcze! Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami. Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało. Musi być coś jeszcze.
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach? Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych. To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kopalni.
Jak należy walczyć z pełzaczami?
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników, polujących na pełzacze dla ich wydzieliny. Porozmawiaj z Gornawidem, on ci pomoże.
Okej.
Jak mam odnaleźć gniazdo pełzaczy?
To najtrudniejsza część zadania. Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego, ale śniący wskaże ci drogę w odpowiednim momencie.
To ci dopiero pocieszenie. Jakie eksperymenty?
Moje badania dotyczą spraw o...
Chyba było. Tak, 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 tak. Yy...
Widzę, że nie obejdzie się bez rozlewu krwi.
Weź ze sobą te wywary. Nie dostajesz ich ode mnie dlatego, że zależy mi na twoim życiu, tylko ze względu na rangę zadania.
No dobra, jakie wywary dostałem?
Do zobaczenia.
Oby śniący wskazał ci
Jakie wywary, jakie wywary? Yy, pewnie lecznicze, no dokładnie. Yy, teraz tak, dostałem zadanie, ale czy coś się dzieje na bagnach? Tak, Mordrag sprytnie zrzucił mnie, aha. Moim zadaniem jest poznanie szczegółów. A dostałem zadanie wydzielina pełzaczy. Guru Kolhalom poprosił mnie, bym odnalazł dla niego najsilniejszą wydzielinę pełzacza i porę poszukiwania większości potworów, ale Kalom uważa, że będą... No pewnie zgaduję, że tego, że to będą jaja pełzaczy. Zgaduję, nie? Bo coś tam pamiętam, ale chyba będą jaja i, i królowa. Więc ciekawie będzie. Nie wiem, z jakiej odległości skoczyć. Teraz. Zapiszmy gierę.
Czekaj. Od razu wiedziałem, że się
Moim, moim planem jest pobiec do nowego obozu i, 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 i do nowego obozu i po drodze pozabijać potwory, które się zrespiły, to poekspimy trochę, bo zostało nam bardzo mało. Chyba pięćdziesiąt expa, nie? Nie. trzysta pięćdziesiąt expa. Zabijać te potwory. Eee, na dodatek pójść do nowego obozu, zobaczyć, czy dla Mordraga odblokowała się jakaś nowa opcja, że coś tam musimy zrobić. Eee, Mm-hmm. No i przy okazji, jak tam na przykład zakończę odcinek, to posprzedaję te. Posprzedaję ziele, bo mam jeszcze cały pak ziela. Do starej. O nie, o nie, o nie, muszę być przed nimi. Żeby nie pozabijali zwierząt. Do starej. O nie, do starej, starej. O nie, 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 muszę być przed nimi. Nie, o nie, o nie, muszę być, o nie, muszę być przed nimi. Żeby nie pozabijali zwierzyny. Te jaszczur jest mój! A burza mi jest. Ten ścierwojad też! To tam jest drugi. Ej, idziemy tam. Dobra, ścierwojadzie! Mówię, to są krwiopijce, a w dwójce dodano też przeciwnika mały krwiopijec. Chodź tu. Co pozwala nam zabijać krwiopijce na mniejszym levelu i z mniejszą ilością H P. To oczywiście mają mniej doświadczenia dają, ale tego. Ale warto jest je zabijać też. Wilczek! No to może zapiszmy, bo wilczek potrafi być zabójczy, nawet w pancerzu. Pamiętamy po ostatnim razie. Może mam go na dwa strzały, to i tak jest niebezpiecznie, nie? Dawaj skórę. O, kolejny się, się krwiopijec. Chyba się zablokowałeś na tym. No, dobra, chodź. Jednak się przydaje mi ten łuk. Się zablokował krwiopijec i bym go już nie zabił. Dobra. O! Ale mnie dziabnął. Kolejny ścierwojad. A, kolejny ścierwojad. A, ja przeleweluję tutaj. Chodź tu. Pierwotnie chyba będę chciał się w dwuręcznym yy, orężu tego szkolić. Więc ja mam te tutaj osiem, nie, dziesięć punktów umiejętności, ósmy poziom. Ja nie wiem, czy ja będę... Hmm. Czy ja będę sobie tutaj tego... Coś ulepszył teraz, bo mogę pójść w siłę oczywiście. Ej, wiem, co muszę zrobić. Dobra, to zawróćmy. Sprzedaję, posprzedajemy te. Posprzedajemy rzeczy panom z obozu. Tutaj. Powciskamy im kit za dobrą cenę, nie? Ten, ten, ten strażnicy się zablokowali, się zbagowali.
Pogadaj, sprawy załatwiano.
Cyk, cyk. I jump powinien być. No właśnie. Jazda, jazda.
Nie powinien.
Tu powinien być gdzieś Dexter.
Był czas, kiedy tak.
Wątpię, żeby to się kiedyś...
Tu jest Dexter.
Skończ tę paplaninę, co? To się chciałbym być teraz w jego skórze.
Mam tu ty...
Dobra, fajnie, ale ja mam tutaj fajne rzeczy. To, tego nie mogę ci sprzedać, tego też nie, tego też nie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kubki, monety są tego, dzbany,
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
patelnie, brzytwy, skrzydła i to w dużej ilości.
Pewnie masz rację.
Fajka, młotki sobie zostawię, mięso chrząszcza zostawię,
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To się już nie
kły,
Zapewne masz rację.
powtórzy.
skóra, a bo ty nie masz już, to dawaj złodzieju.
Pewnie masz rację.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie mam takiego bicia.
Inni nie powinni wiedzieć.
Ty już nie masz hajsu.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ale mogę wziąć sobie te całe bryłki.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
I... Nie. E, tak.
Ja tam się nie mieszam.
pięćdziesiąt, sto. Tylko że mi to daje po dziesięć, nie?
To się chyba nigdy nie skończy.
To jest najgorsze. Dobra, mi to chyba starczy tak naprawdę.
To nie było zbyt mądre.
Chyba że patelnię odejmę. Te dzbany. Nie, to dzbany już muszą wrócić.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Dobra. I tak zostanę. Chyba że fajkę zabiorę z powrotem.
Zawsze to samo.
Okej.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
No i tak zostaniemy. Przyjmij umowę. Koniec. Gdzie jest jeszcze ten drugi?
To nie było zbyt mądre.
Fisk.
Zawsze.
No, zaznacz mi go.
Przepuść mnie!
Wal się, strażnik.
Pokaż mi swoje to.
Lepiej się do tego nie mieszać.
No siedemset dziesięć bryłek. Dodajmy sobie od razu wszystkie bryłki. Już nie, może najpierw nie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jakie ty masz mieczyki?
Zapewne masz rację.
A, pamiętam, że ty miałeś gorsze chyba. Wiesz, miecz bojowy, miecz strażnika. Miecz bojowy trzydzieści trzy. A moja pała ma dwadzieścia sześć. O kurde. Miecz bojowy trzydzieści trzy. Strażnika wymaga siła dwanaście, trzynaście, a ten dwanaście, dwadzieścia sześć obrony. Miecz bojowy trzydzieści trzy. No wezmę ten miecz bojowy. Na razie sprzedaję te wszystkie tu gówna. Już mam więcej hajsu.
Zachowaj to dla siebie.
Czy ja tam bełt sprzedałem przez przypadek? Chyba nie. Nie, ale jeden kilo się przyda mi, nie? Więc nie sprzedajemy go.
Trzeba wziąć jeszcze hajs od niego. BEzi od, Beziemu odwala. Dobra, ale ja sprzedaję to gówno takie. Pancerz magię nie, artefakty nie, żywność nie, napoje nie, pisma pozostałe. Patelnie, fajkę, skrzydełka. Ja nie wiem, czy ci starczy hajsu na to, człowieku. Więc dawaj wszystkie bryłki najpierw. O Jezu, trochę się usłyszałem. osiemset dwadzieścia jeden. Ja teraz dam wszystko, co, co ja mam tutaj. Czy jeszcze skrzydełka? Czy ja sprzedałem, kurwa, te ziele? Dobra, nie sprzedałem ziele, to jest dobrze. Skóra cienia stwora, cyk. Pazury. Talerz. Drewniana łyżka, cyk. I teraz musimy zapłacić dwieście osiemdziesiąt. dziewięćset osiemdziesiąt. I tak szczerze, to ja w takim razie, jak ty mi nie chcesz tego oddać, to ja sobie pozabieram te rzeczy. A skrzydełka tu trzeba oddać, albo to oddam. I patelnię. A skrzydełka trzeba oddać. To oddawaj mi te pazury i skóry. Też nie, skóry muszą być. Widzę. Może tar- targowanie się w tej grze, nie? Bo ja mam teraz więcej hajsu, ale chcę zaoszczędzić jak najwięcej, bo mi nie idzie po jednej rzeczy, tylko że po wszystkich. Aha, to jest ostatnia rzecz, jaką mogę ten... Gdzie są moje rzeczy do sprzedaży? Są łuki? O, tu są. Patelnię oddawaj, fajkę oddawaj, łyżkę oddawaj, talerze oddawaj. I reszta musi zostać. Dobra. Przyjmujemy zakładzik. Już mógłbym teoretycznie... Wstecz. No nie! Boże, co ja zrobiłem?
Pokaż mi swoje...
Dobra. Szybko to. Jezus Maria, co ja zrobiłem? Myślałem, że wstecz nie działa tak, jak mi się wydawało. Miecz bojowy, cyk. Teraz tak, sprzedajecie wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne. Jeden kilof jest mi potrzebny. Dobra. Różne. Pazury, patelnia, fajka, talerz, skrzydła. Skrzydła dalej. Skóra cieniostwora. I przyjmujemy ofertę. Dobra, mamy mieczyk bojowy. Zapiszmy sobie gierę. Ile mamy bryłek rudy?
O panie, dwa tysiące trzysta. O Jezus Maria. Dobra, panie, to my tego kupujemy jakieś bogate rzeczy. Dobra, mieczyk jest z dobrym damage'em. Hmm, co by tu sobie kupić? Ale gdzie mogę coś kupić? Chyba u Mordraga, a nie, u Mordraga to syf jest. Hmm. No, dojdziemy do nowego obozu i chyba skończę odcinek. No i zaczniemy następny przy okazji tego, żeby... Mm,
Hej, ty!
Czego znowu?
Pora udowodnić, że marne dziesięć.
wal się.
Do zobaczenia.
Trzymaj.
<laughs> Eee, to ja może kupić jakieś pancerze.
To się już
Albo pójdziemy do tego, do... Eee, do, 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 do... Chociaż nie, bo to nic nie daje, bo musimy skończyć najpierw zadanie z Mordragiem, żeby dostać lepszy pancerz. No. Dobra, panie, to my tego kupujemy jakieś... Yy, dobrze, jestem, bo przerwało mi nagrywanie, dlaczego nie wiem, ale pewnie dlatego, że, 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 że tam są zębacze, nie? Nie widzę żadnych zębaczy, ale nie chcę tam iść. O, goblin. Siema, goblin. Tu masz miecz jakiś. Z tego co wiem. Eee, pewnie dlatego, że kończy się miejsce na dysku. Ale to też nie dlatego, bo się nie kończy miejsce na dysku. Hm, nie wiem. Yy, był wilk wcześniej, oszuście. Ale jucha. No, bierz go. Gra się zaczyna bagować coś. Wiedziałem, że tu będziesz. Aż dwa się zrespiły. Panie. Toż to raj dla mojego doświadczenia. Ile mam w ogóle punktów życia? Punkt trafień. O, kurde, sto trzydzieści osiem, tak? sto trzydzieści sześć. Punkty życia. Słońce. Jump. Tam wilk powinien być na lewo. Czego nie ma? Czy też się ścierwojad zrespił? Nic się nie zrespiło. No więc na razie e, level... O, nie włączyłem stopera z powrotem, świetnie. <laughs> Nie, jakaś minuta, dwie. E, pierwotnie e, expienie mamy na nowo załatwione. To też powinno coś być. Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować. Tam jest ścierwojad. Dziwne, że one się znikąd respią. Znaczy w sensie pojawiły się, no dobra, ale skoro tutaj od y, kilku lat, szczerze, albo kilkunastu lat ta kolonia działa, nie? I tak myśliwi polują na te bestie, tak polują. To skąd te ścierwojady się biorą? Może z tego lasu, bo nikt do tego lasu nie wchodzi. No to może mieć większy sens. <laughs> No ale widać, że ścierwojady na strzała schodzą. No to schodziły wcześniej z tej maczugi, ale teraz mam mieczyk fajny, więc... O, może coś będzie, tam krwiopijec lata, jakiś jaszczur może. Żadnego jaszczura nie widzę, ale krwiopijca sobie zabiję. Ścierwojada widzę. Chodź tu. Daj skrzydła, są drogie. Są bardzo kosztowne. Widzę ścierwojada, ścierwojada zabiję, aż dąpniemy się do niego. W nocy było ciekawe, jak to ja zabijałem, bo po cichu i zapomniałem odkliknąć X-a. <laughs> I wbiłem się na ślepo. Dobra, pięćdziesiąt, jucha wszędzie, dobra. Jaszczur jakiś tu leci? Jest jaszczur! Siema! Zobaczymy na tobie, jak to, jak to działa, ten mieczyk fajny. Ohoho. Chodź tu. O, na dwa strzały, tak jak wcześniej. Może nic już kupi, to od ciebie ściągnąć nie mogę. Więc no dobra. Możemy to sprzedawać na nowo tym szkodnikom ziele, nie? Ale to by mi długo zajęło i ja to chyba zrobię na początku kolejnego
To nie był.
Mam już.
odcinka. I zacznę, jak będę oddawał już questa temu typowi. I wtedy jeszcze Laresowi oddać questa z tym czterystoma brykami rudy, bo mnie stać tak naprawdę, mogę teraz to zrobić, ale sprzedać to ziele też jest dobrze. Yy, bo mogę też się wciepać, że tam jestem kopaczem i tak dalej, nie? Ale no...
Ludzie zawsze gadają.
Kretem raczej, nie kopaczem. To krety nazywają.
Myśl...
Lewus ciągle zero H P. Ostatnio go tak mocno przetrzebiłem.
Jeśli myślisz, że... To nie było zbyt mądre.
No nie było zbyt mądrze, że kazać mi nosić wodę. Jarvis. Co się tam oglądają. Jump, jump, jump. Jumpuj, będzie jumpuj. A normalnie jumpuj te długie skoki. O właśnie. Jeden skok zrobiłeś. Co ty jesteś? Kim ty jesteś, BEzi? Kim? Trick jump. To taką lepszą zbroję chciałbym dostać naprawdę. W tej kopalni. Mordrak.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Witaj.
To nie mój problem.
Jeśli cho...
Tak?
Niczego się...
Więc bierz się do roboty.
To się chyba nigdy nie skończy.
No to kurde, myślałem, że jestem... Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Pokaż mi.
Wybierz.
A gówno
Pewnie masz
Niektórzy
masz. Nawet miecz
rację.
nigdy się nie nauczą.
nie masz, strzały masz, ale strzały mnie teraz nie interesują. Pójdziemy jeszcze do Laresa.
To nie mój problem.
I u Laresa skończymy chyba film i odcinek.
Pewnie masz rację.
No to od film i odcinek to samo. Grę ogólnie skończę. Na dzisiaj, bo dzisiaj nie mam jakoś weny do grania, mimo że chcę zagrać sobie.
Czekaj! Lepiej się w nic nie ba...
Cyk, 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 szkodniki, szkodniki. Walić się.
Zawsze to...
Mam już dość tej.
Let's go.
Mam już dość tej paplaniny.
Lares.
Witaj!
Mm.
Chcę.
A, to jest zręczność i siła. Dobra, mogę dać ci te czterysta bryłek teraz, ale szczerze ja ci dam tylko dwieście. Znaczy nie no.
Ludzie zawsze gadają.
To jest zadanie. Yy... Handlarz zielem? Nie. Szopa Alberto siedzi na bagnach, to, to się nic jeszcze nie stało, bo nie ma nic takiego. Ile pełnacy, guru Kolkalo poprosił mnie, bym odnalazł dla niego silniejszą wydzielinę kozaczy. Szopa Ulberta, a to tam w tej. Zbieracz Horacy. Dlaczego miałby to zrobić? To wyznawca bractwa. O właśnie, mógłbym tam dać do tego Dustiego, zapomniałem o tym w ogóle, to też jest darmowy exp. Dobra, mm, to jest krzykacz.
Jeśli myślisz...
Co jest tam krzykacz?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Dobra, on przestanie chyba palić zaraz.
Witaj.
Właśnie.
Spuściłeś mi niezłe baty, stary.
Chyba nigdy nie skończy. W czasach na nikim nie
Dalej się boi, dalej krwawi. Dobra. Ja w tym momencie będę kończył, więc na razie cześć, do widzenia.
Lepiej się do tego nie mieszać.